Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. <clears throat> Znajdujemy się na kawałku, co był orany jako ostatni 26 sierpnia. Dzisiaj mamy 28 i poprawiamy sobie bruzdy. Tu jest ten nieszczęsny słup, o którym wam wspominałem. Psuje mi tu całą robotę. Te słupisko. Zobaczcie, już się kurzy, no ale no cały czas nam nadają ten deszcz jednak. Także wstrzymuję się z siewem. Choć nam się dzisiaj pogoda wyklarowała, wczoraj tak wiało jak diabeł. Gdzieś pod wieczór się uspokoiło. Ale no nie siejemy, czekamy. Czekamy na rozwój sytuacji. Wiele tutaj rolników też się wstrzymuje z siewem z obawy właśnie na ten deszcz. No i na tym słupie sobie załatwiłem kółko, bo tu gdzieś wiadomo jak to koło słupa nie doorasz, pług długi, nim wejdzie do ziemi, było tylko cyk, wyskoczył, przeniósł się troszkę, dosłownie zabrakło mi 5 cm, żebym się minął, no ale zabrakło, no i no niestety, no zabrakło i mamy trach. No i przez to, że musimy się nam tu powyciągać trochę słomska, bo no mimo woli ją wyciągniemy. Tu bardzo uwrocie też zabite, dlatego że tu kombajn podjeżdżał do pryzmy buraczanej. Mówiłem wam, że tu buraki wracały często. Tu wiecie, co by się przydało, nie chcę mówić głośno. Głębosz się tu kłania jak diabeł. Tu jako tako piachu już nie ma. No i tutaj można byłoby śmiało te przegłęboszować sobie te uwrocie. No zaleta, jak widzicie, tej skrzyni ma swoje plusy i minusy. Gdzieś te przełożenia są różnie rozciągnięte. Skacze co 1,5 km na godzinę przełożenie. Tak gdzieś to wywnioskowałem z czasu eksploatacji. No musimy sobie tutaj ładnie przygotować pod te rzepaki, że jak już przyjdzie ten deszcz, przyjdzie czy nie przyjdzie, cały czas się zastanawiam, czy brać agrotoma, czy brać ten wał na przedni tuz i robić czym 3-metrowym na tych uwrociach. Przedni wał zbije, tylny, bo boję się o ten proszek. Tak jak wam wspominałem, na pewno go wyproszkuję. O, proszę, wypala się jeszcze DPF. Noż niedobrze, że akurat teraz, bo tu jest dużo kręcenia się.
Dużo jest kręcenia się. Będziemy musieli utrzymywać go na wyższych obrotach. No to jedziemy teraz pod bruzdę. W tą stronę. Tu sąsiada kukurydza. Posiali jak od linijki, bo siali z nawigacją. A i B przenieśli. Wyprowadziło ich, no ale sianie. Muszę tutaj ten róg zostawić. Niestety. Też się tu namanewrowałem, żeby tu jako cokolwiek tutaj poorać. Muszę ten róg zostawić z tego właśnie względu, że wypala się ten DPF. A czuć opór. No tu jest taka ala glina w tym roku, choć tu się dobrze zaorało. Naprawdę. O, miałem sobie zaznaczyć, ile tam pracuje. Tam w tle kolega talerzuje. O, no i takie tutaj będą niedoskonałości. No trochę ciągnik siada, nie? Przyznacie. Tu ta słoma to jest ledwo co przykryta, naprawdę tutaj tyle lat z rzędu wracała tutaj pryzma. No jednak te, załóżmy, około 200 ton tych buraków tutaj było. Plus minus, no 180. Zawsze leżały z tego miejsca, bo do słupa operator ładował na prawo. No i jest finał jaki jest tego wszystkiego. Tu też zaciągniemy. No i jeszcze tam by się przydało przejechać, powalczyć w tym rogu. No i teraz lecimy tutaj. Najpierw tak. Może najpierw tak. Pierwszy przejazd tutaj wyciągniemy. Co będzie tu u sąsiada też poprawić to moje wyciągnięcie. Żeby nie było żalu. O, już złapał słomską. I się już ciągnie, trzeba tutaj jakoś tak. To chyba nie słoma, prędzej to jakaś trawa. Ja też przy okazji jak cofam, to jeszcze tutaj przerusztuję tego sąsiada ten róg. No przydałby się typowy bezorkowiec, no to na pewno by to było lepiej było. Bo jak widzicie, jest ta słoma i sobie niezbyt chce poradzić z tą słomą. O. <clears throat> My wracamy na nasz punkt. Wyznaczamy A. Krótko. Dodamy mu tu trochę obrotów, wrzucimy sobie tempomat. No i tu musimy go wsadzić już głębiej.
Ach, czuję, co? No i tu też jest taki właśnie brak ziemi, dlatego, że każdy kiedyś kopał się z tymi granicami. Zobaczcie, jak to jest ta bruzda, jest równiutko. Mniej więcej oczywiście, tutaj tak samo właśnie odcinka od sąsiada. Nie jakaś bruzda, takie o, około 20 cm mi wyszło. Nie jakieś tam po kolano, standardowo, jak to bywa u co po niektórych. Ja tego nie stosuję, nie praktykuję takiego odcinania się od miedzy, od sąsiadów. Staram się to robić normalnie, w miarę prosto właśnie, żeby ta tylna skiba nam nie tańczyła. Zobaczymy, damy mu tu już B, co on nam tu zrobi. No już powinien mniej więcej jechać równo. No to mówię, że było. O, my tu gadu gadu, a tam już słomy. A, przewalił ją. No, ale co z tego, widzicie? Chwila, moment, zobaczyłem się do tyłu, już zjechałem z toru jazdy. No i tak to bywa. No tutaj też tej słomy trochę jest. Nieprzykrytej, no niestety. To jest cena właśnie orania pługiem. Mimo się, że się wytyczyłem i powinien wyjść idealnie równo. No ale nie wyszło, będę musiał jeszcze ten pasek wrócić, też tutaj troszkę przegarnąć. Myślę, że Agrotom też by się tutaj w tej słomie zapychał. Nie ma tak jak mój agregacik. Cyk, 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 wszystko widać, bo jest blisko kabinki. No jeszcze decyzji nie podjąłem. No będę musiał ją podjąć na pewno, bo to będzie zaraz. Dzisiaj. No i muszę się zastanowić, z czym to właśnie zrobić. Choć na takie właśnie krótkie odcinki, jak tutaj są 0,7 metra. O, jestem ciekawy, jak mi to ładnie wyszło, czy to równiutko, czy nierówniutko. O, tu już słomy od groma się ciąga. Mówię, może być z tym problem. Może, a nie musi, ale raczej będzie, bo zobaczcie, ile tutaj jest tego kokluszu. Wiadomo, jak to na uwrociu gdzieś się cofa, zacina, zawraca. Choć tu można było się do sąsiada wciąć śmiało. Trochę tutaj tej słomy przerusztować, ale jak najmniej jej wyciągnąć, podrównać, cyk. To już nic nie zrobimy. A co mnie tutaj? Aha, no tak.
W ostatnią sekundę się domyśliłem. Tu zaraz też trzeba wydrapać u sąsiada. Jedzie Grzesiu. Jedzie Grzesiu. No to dobra, bo tam mnie dziś woła na chwilę. Zaraz tutaj do was wrócę z nagrywaniem, bo idę tam na jakąś małą rozmówkę, bo gdzieś tam też graniczymy razem z polami. Może tam chcę jakieś zdania pozamieniać. Dzięki, do usłyszenia, cześć. Zaraz wracam do was.